E, czyli wracamy do e, Powertexu. E, specjalnie nakładam go troszeczkę więcej, aby nie miał tej możliwości podeschnięcia, żebym nie musiała wracać i powtarzać tej czynności. Tu sobie delikatnie wejdziemy. Nie lubię, jak to jest odcięte takim pasem, dlatego delikatnie sobie tą, tą linię przyciągam wyżej. Dobrze. I przejdziemy do wykonania masy. Potrzebujemy Powertex. Wykorzystamy Stone Art, który wcześniej nam spadł. Mniej więcej musicie to połączyć w proporcji jeden do jednego. Lepiej robić to stopniowo, ponieważ łatwiej będzie Wam wyczuć, czego brakuje lub czego jest za dużo, tak? Czyli mieszamy, możecie mieszadłem, ja używam palca. Już wiem, że jest to za rzadkie, bo chodzi mi o rodzaj takiej glinki, tak? Czyli konsystencja plasteliny. Dorzucimy sobie jeszcze. Taką rzadką strukturą, fakturą, czyli gęstością, tak? Taki, takim rzadkim połączeniem Stone Artu i Powertexu możecie również pracować. Może to wykorzystamy też. Wtedy ta masa troszkę dłużej wysycha, albo dłużej musimy suszyć suszarką, tak? Ale chciałabym Wam to też zaprezentować. Ważne jest, aby jak gdyby faktura pod spodem była pomalowana Powertexem, żeby to nam się tutaj przylepiło wszystko.
Specjalnie go może jeszcze troszeczkę tak po, powyciągam. Tak. A ja dalej zagęszczam masę. E, jeżeli byście chcieli wystawić e, pracę ze Stone Artem na zewnątrz, koniecznie muszą być, ja proponuję je zabezpieczyć. Tutaj już, e, to już Wam zalecam, tak? Czyli wtedy lakier akrylowy z przeznaczeniem na zewnątrz. W naszej ofercie Easy, Easy Varnish, ewentualnie też świetnie sprawdzi się kolor, lakier dekupażowy trzy w jednym, Easy Coat Matte lub Easy Glossy. Czyli tak, do naszego Powertexu dokładam, dokładam Stone Art. O, już zaczyna to przypominać masę w tym momencie. Jeszcze odrobinkę, ale już trzeba uważać, żeby nie przesadzić. W momencie, jeżeli dacie za dużo Stone Artu, to masa będzie twarda, źle się będzie z nią pracować. Zawsze możecie spróbować dolać Powertexu, ale jest to już trudniejsze do rozbicia tej masy. Masa powinna Wam się odlepiać od rękawiczek. Rozprowadzacie ją na tyle dobrze, żeby już nie było tych grudek tego białego pyłu ze Stone Artu.
I co możecie tą masą robić? Jest to rodzaj masy takiej rzeźbiarskiej samoutwardzalnej, tak więc możecie rzeźbić sobie buźki, taki zarys tych buziek, ponieważ to nie jest masa modelarska, czyli ona ciężko będzie nią pracować w taki sposób, aby to było tak gładkie, na przykład jak, jak jest to gips. Bardziej taki efekt żeliwa można uzyskać używając brązowego Powertexu. Na pewno nie będzie to gładka idealnie powierzchnia, ale to tak naprawdę ma, jest, to jest urok tej pracy, tak? Przynajmniej dla mnie. Ja ją bardzo lubię i uzyskujemy taki kolor masy, jakiego Powertexu używamy, czyli w tym wypadku jest to kolor szary. Możecie swoją fakturę kamienną próbować uwypuklić, tak? Powertex nadal jest mokry, ponieważ widzę, że się błyszczy, świeci. I możecie też dokładać taki rozbudowany. Ja bardziej obciążę ten dół, czyli sobie tą masę przyklejam. Na rantach, na brzegach dobrze jest tą masę rozciągnąć, żeby to nie był taki placek przylepiony. Czyli rozciągamy, próbujemy to wszystko ze sobą skomponować. Ja tutaj tak jakby uszczypuję tą masę na brzegu. Chcę, żeby ta faktura była taka podrapowana. Okay. Zanim przejdę dalej, chciałabym Wam, co możecie zrobić. Ten efekt kamienia możecie, ja niekoniecznie go chcę, ale Wam go zaprezentuję, najwyżej zamaluję za chwilkę. Wprowadzić w taką już masę, czyli wracamy do tego, co robiłyśmy, robiliśmy w tej górnej części, czyli bierzemy Stone Art, mamy masę, posypujemy Stone Artem Jest jak gdyby szybszy, szybszy efekt niż u góry, bardziej rozbudowany, tak? Ja nie będę tu nakładać kilku warstw, zrobię to tylko na jednej, abyście mieli jak gdyby obraz i możliwość połączenia danych produktów. Ja najprawdopodobniej później i tak to zamaluję. Zobaczymy. Okay. Masę rozprowadzam również. Zróbmy tak, bo chcę jeszcze jedną rzecz wam pokazać. Czyli ponownie rozprowadzam, przylepiam, rozciągam na brzegach. Uważam tutaj, żeby sobie nie, nie zniszczyć tej faktury, która jeszcze nie jest twarda. E, możemy tutaj, co możemy tu wymyślić jeszcze? E, będę chciała jeszcze wykorzystać tutaj e, foremki e, z amonitami, dlatego też wykorzystam, zobaczymy co z tego wyjdzie, e, szablon ze skamielin. Zróbmy to właśnie może w tej części. Szablon może troszkę nietypowo, czyli wybieram sobie motyw i szablon dociskam, próbując tą masę przepchnąć przez, przez te foremki, przez, przez wycięty wzór, tak żeby on tylko nam się zaznaczył. O, wyszło. Zobaczcie. Będzie on wtedy spójny z resztą, z resztą pracy i chyba to samo zrobię z drugiej strony. Tym razem wykorzystam amonit. A może tego skorupiaczka takiego. Ale muszę tą, w takim razie tą część troszeczkę spłaścić, żeby ona nie była taka przestrzenna. Mamy to. I ponownie dociskam na brzegach. Możecie sobie, nie macie szpachelki, możecie sobie wykorzystać, nie wiem, wykałaczkę czy patyczek do szaszłyków.
Widać, chyba widać. A jakby to wygląda, jakbyśmy teraz to wzięli i zasypali stąd troszeczkę. Będzie, możemy to z-, zgubić, ale bo będziemy musieli docisnąć. Ja delikatnie spróbuję się to zro-, spróbuję to przetrzeć i zobaczymy. Też fajnie. Okej. Jeszcze odrobinkę. A ta strona troszeczkę zrobiła się płaska, ale wzór też jest widoczny. Zobaczymy, jak później przy wyciąganiu kolorystycznym nam to zapracuje. A co ze środkiem? W środek chciałam wmontować nasze amonity. Mówię, masa jest wszechstronna, dlatego możecie też wykorzystywać ją do foremek. Jeżeli chodzi o te foremki Powertexu, ten mm, silikon jest taki nietypowy, bardzo elastyczny i wsadzamy. Nie wiem, czy ona jeszcze nie jest za rzadka, ale spróbuję. W momencie, jeżeli by Wam się przyklejała masa do foremki, możecie najpierw foremkę zam-, zamoczyć, znaczy zamoczyć, no pruszyć Stone Artem, a później dopiero wsadzić masę. Zobaczymy, jak nam wyjdzie bez, bez tego. Za cienką zrobiłam tą masę, dobrze. Czyli zróbmy tak. Po pierwsze troszeczkę tą masę jeszcze wzmocnimy Stone Artem, żeby była taka bardziej twardsza się zrobiła. Wtedy będzie łatwiej ją wyjąć. Foremkę do Stone Artu oprószona. Wsadzamy masę i wyjmujemy amonit. Największy mamy gotowy.
Średni i najmniejszy. Zobaczymy, czy to nam wystarczy. Tu jeszcze ten Powertex jest płynny, ale odrobinę tego mokrego Powertexu, czyli podmalowuję sobie masę i przykładam. Może jeszcze jedną tą małą. Ja troszeczkę opruszę ją już w tych resztkach, co mam na stole. E, tu w tym przypadku nie przeszkadza mi, że one są lekko takie opruszone już tym, jeszcze z tym Stone Artem. Okay. Podmalowuję. Ja bym może w ten model włączyła jeszcze kuleczki, czyli tam, gdzie chcę wykorzystać ballsy, czyli kuleczki tam różnej gramatury. Te miejsca dla pewności podmalowuję jeszcze mokrym, tutaj płynnym Powertexem.
Okay. I czas na kuleczki. Ja wykorzystam średnie i, e, średnie i duże, średnie i malutkie. W miejscach, które podmalowałam, wprowadzam sobie te kuleczki. Zaczynam od tych większych. Okay. A teraz małe. Ma mniejsze wypełnią nam te przestrzenie, do których nie jest, nie są przyczepione duże. Jeżeli kuleczki znalazły się na naszej płaszczyźnie, to pukacie od dołu, tak aby się przemieściły i przylepiły tam, gdzie Powertex jest jeszcze płynny. To sobie będzie czekało. Ta część musi podeschnąć lub musimy wykorzystać suszarkę.